Przez piętnaście lat pracy w policji odbierałem prank telefony prawie co tydzień. Uczono nas, żeby natychmiast się rozłączać, gdy tylko było jasne, że to żart. Ale raz postanowiliśmy z kolegą załatwić to w nieco zabawniejszy sposób. Była grupka dwunastolatków, którzy trochę się zapędzili z tymi telefonami. Pierwszy raz, gdy zadzwonili, usłyszałem dziecięcy głos. Mój kolega Piotrek miał mały wypadek. Zaniepokojony zapytałem, co się stało. No, potrzebuję nowych gaci, powiedział dzieciak, a w tle wybuchł śmiech. Od razu wiedziałem, że to żart, więc się rozłączyłem. Nie minęło dziesięć minut. Ten sam numer znowu zadzwonił. Tymek też potrzebuje nowych gaci. I znowu rechot w tle. Jeszcze raz się rozłączyłem, ale zaczynało mnie to bawić. Pięć minut później znowu dzwonią. Wszyscy mamy brudne gacie, ratujcie! Mieliśmy z kolegą chwilę wolnego, więc postanowiliśmy ich odwiedzić. Namierzyliśmy numer. Duży dom, dziesięć minut od komisariatu. Podjechaliśmy, zapukaliśmy mocno do drzwi i krzyknęliśmy: no policja! Otwierać! Dzieciaki otworzyły i zamarły ze strachu. Jeden z chłopaków aż cofnął się o krok i zaczął coś mamrotać pod nosem. Drugi patrzył na nas z rozdziawioną buzią, jakby widział duchy. Spokojnie, nie przyszliśmy was aresztować, chyba że znowu zaczniecie dzwonić, dodałem z uśmiechem. Skoro naprawdę macie brudne gacie, przynieśliśmy wam świeże, powiedziałem i wyciągnąłem paczkę bokserek, które kupiliśmy po drodze. Przez chwilę nikt się nie ruszał, aż w końcu jeden z nich nie wytrzymał i wybuchnął śmiechem. Ich miny? Bezcenne. Myślisz, że dobrze zrobiliśmy?